A tutaj w tym zielonym kubraczku Pickford. Mm, mają coś takiego, co się nazywa. W pierwszej minucie już jeden z Evertonu. Dziś zapraszamy Was na mecz na najnowszy stadion w Anglii. E, Ten obiekt został oddany do użytku pod koniec sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Teraz mamy grudzień, szósty, więc trochę ponad trzy miesiące temu. Dlatego jest to najnowocześniejszy, najświeższy, najnowszy stadion w Anglii. Everton przeniósł się tu z Goodison Park, stadionu, który jest dosłownie rzut kamieniem od stadionu Liverpool. Stadion ten mieści troszeczkę ponad pięćdziesiąt dwa tysiące, prawie pięćdziesiąt trzy tysiące osób. Zaraz wejdziemy do środka i pokażemy Wam, jak wygląda ten nowoczesny stadion od środka. Stadion jest zbudowany nad wodą. Po drugiej stronie jest rzeka, która wpływa do Liverpoolu. Dobra, my już w środku. Teraz jedziemy niebieskimi schodami w górę. O, zobaczymy, jaki mają tutaj widok. O, widzę tutaj dużo jedzonka można kupić. Chodź, zobaczymy z tej strony, jak wygląda tutaj widok. Z góry wygląda jak kolejny stadion, z bliska jak nowy rozdział w historii Evertonu. To jest Bramley Moore Dock Stadium, nowy dom The Toffees. Kibice żegnają Goodison Park po stu trzydziestu latach. Dla wielu drugie serce i miejsce, w którym dorastali. Ale czas gonił, stary stadion już nie dawał rady, a klub potrzebował czegoś na miarę dwudziestego pierwszego wieku. Budowa tego kolosa zaczęła się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, a sam projekt to jedna z najbardziej ambitnych inwestycji w historii Premier League. Całość kosztowała około osiemset milionów funtów. Nowy stadion pomieści około pięćdziesiąt dwa tysiące osiemset osiemdziesiąt osiem widzów, ale każdy z nich będzie siedział zdecydowanie bliżej boiska niż na starych angielskich arenach. Everton od początku założył jedno: atmosfera ma zostać, tylko oprawa ma być nowoczesna. To miejsce budowali cztery lata, kawałek po kawałku, dosłownie wbijając stadion w teren dawnego portu. Goodison Park był legendą, Bramley Moore ma być przyszłością. sześćdziesiąt dwa. Wow. No i jesteśmy już na samej górze.
Akurat chyba siedzimy na tej trybunie, która jest stylizowana na trybunę Borussii Dortmund. Ten Yellow Wall, ale ręki nie dam sobie uciąć. Także tak wygląda ten stadion od środka. Typowo piłkarski, siedzenia blisko linii boiska, murawa leciutko podniesiona do góry, tak jak powinno być. Jesteśmy prawie na samej górze, no, tylko jeszcze jeden rządek jest za nami siedzeń. Mają coś takiego, co się nazywa e-bar. Normalnie można sobie piwko samemu nalewać. Taka technologia, bracie. A tutaj mamy taki sklep. Wykupuje się takiego pasa, wchodzi się do sklepu, bierze się któryś z tych produktów i się wychodzi i po prostu nas kasują automatycznie. U góry pod tym, teraz nie widać, jest pełno kamer i one jakby śledzą nasz ruch i wszystko tutaj się działa automatycznie. Albo można po prostu zapłacić też przed wejściem, doładować sobie kartę. No tak wygląda stadion z bocznej trybuny. I zaraz zobaczymy tą naszą trybunę. O, nasza trybuna jest właśnie tam. Dziś Everton gościł u siebie Nottingham. Leoś, jak myślisz, jaki będzie wynik?
Trzy jeden Nottingham.
Oj, ty niedobry. Ja zawsze kibicuję drużynie tej, która jest gospodarzem, także myślę, że będzie dwa jeden dla Evertonu. A tam w kącie przyjezdni kibice z drużyny Nottingham Forest. W pierwszej minucie już jeden z Evertonu został skoszony i żółta kartka dla gościa z Nottingham. Pierwsza minuta, dwadzieścia sekund i Everton wygrywa. jeden zero.
Mamy drugą połowę. Pod sam koniec Everton strzelił jeszcze jedną bramkę. Także jest dwa zero. Tutaj w tym zielonym kubraczku Pickford. Sektor przyjezdny już opustoszał. Dobra, opuściliśmy mecz ciut szybciej, parę minut szybciej. Jak na razie jest trzy zero dla Evertonu, także prawdopodobnie i tak taki wynik się utrzyma. Leoś, jak Ci się podobał mecz i stadion?
To był duży stadion, dobry mecz. Toalety były lepsze.
Toalety były lepsze. No spoko, stadion fajny jest przystosowany na pewno dla osób, zresztą każdy stadion tutaj w U K, dla osób niepełnosprawnych, jakiś tam był też quiet room, dosyć nowoczesny, fajna akustyka, wszystko jeszcze nowe, świeże. Jak chcecie, to polecam, możecie wpaść. Zaraz wam tutaj wyświetlę albo nagram, jak można kupić bilety. Tak naprawdę bilety możemy kupić na trzy sposoby. Pierwsza, kupujemy membership i tutaj mamy dwie opcje. Możemy kupić membership tak zwany Forever Blue Plus, to kosztuje sześćdziesiąt funtów na dzień dzisiejszy. Daje nam priorytet przy zakupie biletów, czyli no, zależy, w zależności od meczu e, ceny biletów mo-, mogą być różne. Może to być czterdzieści, może to być pięćdziesiąt, może to być sto funtów. Zależy też, gdzie chcemy usiąść. Drugi rodzaj membership to jest Forever Blue i to kosztuje trzydzieści pięć funtów. Jesteśmy na drugim miejscu, jeżeli chodzi o dostęp do, e, biletów. I tak samo są zrobione bilety dla dzieci. Jest to Junior Forever Blue Plus, to kosztuje czterdzieści funtów i Junior Forever Blue w cenie dwudziestu funtów. Kolejną opcją jest zakup biletów tak zwanych Hospitality Packages. Tutaj różne są ceny. Może to być dziewięćdziesiąt pięć funtów, może to być nawet ponad tysiąc. Wszystko zależy, jaki to jest pakiet, jaki to jest mecz. I tutaj nie musimy mieć membership, żeby skorzystać z tej oferty. Natomiast my wybraliśmy trzecią opcję, Zakupiliśmy bilet ze strony internetowej. Jest kilka takich stron, one nie są oficjalne, także tutaj jest ryzyko, że nie dostaniemy się na ten mecz, ale no już kilka razy z tego korzystaliśmy i udało się. Ceny biletu były dla nas sto funtów za bilet. To była według mnie najbardziej opłacalna opcja, bo nie musieliśmy się zapisywać do membership i polować na bilety. No i do zobaczenia w kolejnym nagraniu i wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku, bo prawdopodobnie w tym roku nic nie będzie. O, a tak wygląda stadion. E, tak wygląda stadion w nocy. Znaczy w nocy, no w sumie w nocy. Fajnie.